Siemano widzowie, dzisiaj będziemy tworzyli nowy świat. Tak. No, więc tak, dam sobie nazwę FIFA z Polski. Chcę sobie słuchajcie taką nazwę. Trwanie normalne, skrzynia początkowa, albo nie. Paczki zasobów, zachowań. Słuchajcie, dodajemy jakąś modyfikację. Co? Dajmy sobie hardcora, nie wiem, widzowie, sobie na sobie. Ja hardcora. Generator, słuchajcie, ustawiamy? Nie, stwórz! Widzowie, tworzymy nowy serwer. Serwer. Nie wiem, czy ale już minutę trwał wstęp, więc trochę pogadamy sobie. Mam nadzieję, że już wbijecie na kanał Polskiego X1, Polski X3, Robercik 104 T, no i nie wiem, czy Polski X4 to ogląda, ale jeżeli tak, to go pozdrawiam. Jeżeli wbijecie na kanał Polski X1, to mogliście wczoraj widzieć film od 98 do setnego na profesjonalnym sprzęcie. Ja widziałem i zabawny był. Słuchajcie, to się nie chce ładować serwer, o. Gadam, słuchajcie, na Bedrocku, Bedrock Edition. Nie działa na początku, to jest beta, ale niestety jest, więc przerąbane. Okej. Zaspieliśmy się i jesteśmy. Mamy trochę to, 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 chlebek, jabłko, rybka. Patyki nie trzeba będzie craftować. Nie wiem, jak słuchajcie, nie biega. I co jest? Widzowie, patrzcie, jaki scam. Tylko zwieklowanie się zatespiły. Nie wiesz, co, więc to nie pasuje? Nie, no mi pasuje wszystko. A sobie, słuchajcie, pozbieram trochę drewienka. Czy się trochę, ale co nie? Będę słyszał. <coughs> Nadchodzące moby, słuchajcie. O, słuchajcie, patrzcie. To mamy obok kobla XD. Bo nie zauważyłem wcześniej. Chciałbym też, słuchajcie, znaleźć na tym odcinku jeszcze jakąś wiochę. No, słuchajcie, jest możliwe.
Będzie sobie, słuchajcie, wszystko tak porządkował. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Słuchajcie, mogę mieć takie lagi. Jakby były jakieś lagi, to przepraszam was bardzo. Ale wiecie, no, nie wszystko jest idealne, nie? O, teraz ja mam lagi, ale wy tego pewnie nie widzicie, albo wiadomo, że to widzicie. Ale no wiadomo. Nie da się wszystkiego zrobić. Okej, cyk. Pod D. Wykopiemy sobie, słuchajcie, węgiel. Tu się znaleźliśmy. O, krowa. Gdzie? No, tak? Nie, dobra, myślałam, to było. Tak, to Enderman, to Enderman. Co? Na wersjach takich mobilnych Minecrafta siekierka jest lepsza. Jest, słuchajcie, lepszy, bo da się wam. A tak to wiecie, słuchajcie, działa. Więc zapamiętajcie sobie. Mobilna wersja to mieczyk jest lepszy, a na komputerowej to siekierka. Ale to jest dobre. Niestety, ale muszę się niestety, słuchajcie, z tym pogodzić. Chociaż uwielbiam miecze w Minecrafcie. Ale takim realistycznym Minecrafcie, w przeglądarce, to jest, nawet jest mieczyk tylko. I pistolet. O, patrzcie, ile węgla tutaj jest. Dobrze, skończę węglu. Tyle? Tyle. Ile tego jest? O, dużo. Czyli na razie mi tyle wystarczy. Okej, żebym tylko, słuchajcie, nie zginął. W ogóle, słuchajcie, przyzwyczaiłem się, popatrzyłem do góry i niestety mam na dole. Gdzie jaki ze mnie parkurowiec? O. Nie wiem, co zagadało, półtorej serca? Tak, tak. Patrzcie, widzowie, teraz na to. Widzieliście? Jak żebym przeskoczył? Co mnie oczywiście dziwi taki przeskok. Żeby co? Nie, nie widzę. Nie dodałem sobie, widzowie, jump boosta na start. Żeby nikt sobie nie myślał czasem, że no to jest jump boosta. Owca! Zabita. Świnka! Świnka.
Nie żyje prosiak. Się dzisiaj wydadzą dwa odcinki z Survivala. Tylko, aha, fajny cave. Ale świnka. Słuchajcie, armia świnek na mnie się sfokusuje. A niedługo też, słuchajcie, prawdopodobnie przełączy się na kompa i z kompa, słuchajcie, będą nagrywki. Napiszcie, czy byście takie coś chcieli. Nagrałabym na kompie. Żebyśmy sobie popykali w Minecrafta, bo w Friday Night Funkin'. Znacie pewnie to grę, nie? A jak nie, to zapraszam, to kanał Meres wam pomoże sobie zna... Co jest? Patrzcie, widzowie, jest wioska, a obok wieża pillagerów. Aha. XD. Znaczy, ja żadnego seeda nie usłyszałem, patrzcie. Tam jest wieża pillagerów? To jest wioska. Współczuję villagerom. Będziemy sobie, słuchajcie, do tej wioski, zgarniemy sobie trochę jedzenia. Oż kurde bele. Widzowie, proszę was, ale co? Taktyczne. Taktyczne. Słuchajcie, jak mówiłem, współczuję strasznie tym wieśniakom. Jakby im tutaj nie pójść. Obok, tuż obok nich gdzie jest dom ich największych. To się, czyli... Gdzie jest moja siekierka? Dobra, jest, słuchajcie, czyli no, wieża pillagerów. Dobrze wiecie, też nie wiecie, pillagerzy to taka mordercza wersja villagerów, która lubi zabijać. To jakby demoniczna, jakby to powiedzieć, wersja. No, tych naszych... No, tych sobie panów. Oczywiście to zrobimy. Dla niektórych może być niefajne. Ale musimy sobie, słuchajcie, ubić na żelazko. Po żelazo, zaraz, słuchajcie, potrzebujemy, to będziemy musieli... No wiecie co? Nie zabiję go. Nie wiem, go zabiję, ale mi się nie chce, wiecie? Za dużo trochę roboty. O, mam 5 kobla, fajnie. Będziemy sobie, słuchajcie, szukali jakiegoś, nie wiem, kowala. Choć jest minus, w zasadzie nie wiem, jak w tej wiosce wygląda kowal. Się dowiem. O, coś tutaj macie. Dobra. O, chlebek, wezmę sobie. Potrzebuję to strasznie. Nie wiem, że wy tutaj nie macie stoku siana. Dlatego niestety, ale muszę to wziąć.
A, to jest ten fajny domek. Mi by się tak przydało. Ja bym sobie takiego nie zbudował. Jeśli na survivalu, to jest sobie survival, więc domku nigdzie nie będę budować. No żartuję. Bierzemy sobie potrzebne materiały i tego wioskę też zbudujemy dom, ale słuchajcie, najpierw będę chodził po domku i słuchajcie, szukał czego. Skoro. Jest skrzynka, co w niej jest? Dużo ziemniaków. Dobra, zapamiętać. W wiosce Tajdze, w tej wiosce nigdy nie chodzi do tej wioski po chleb. To jest ziemniaków. Dobra, no, trochę dziwna ta wioska. Widzicie tam? Pisze pillagerów. A tylko nie. Słuchajcie, współczuję wieśniakom, którzy tutaj mieszkają. Ale słuchajcie, że się tutaj ja nie chciałem wprowadzić, ty. No przecież potem do wiosek, do tej się chyba nie wprowadzę. Czy? Naprawdę. Nie, nie wprowadzam się. Nie piszcie mi czasem w komentarzach, czemu zostawię tamtą wioskę? Bo nie chcę. Nie chcę się budzić z myślami, że prawdopodobnie zespawni mi się ten, słuchajcie, z tym banerem jakby na plecach i będę musiał budować wioski. Od czego jest golem? Od walki. On się tutaj bawi. To zdupca ich. Nie moja wina. Jeśli coś stanie w wiosce. Oni się tutaj chcieli wybudować. Nie ja. Ale może to też pillagerzy przyszli. Żedowie przyszli pierwsi. Nie wiem. Nie wiem. Serio widzowie, nie wiem. Jakbym wiedział, widzowie, to bym powiedział. Oj, kurde, mam laga, widzowie. To jest jak się gra w mobilnych wersjach bez neta. No. Oho. Widzowie, trzeba będzie iść spanko. A gdzie jesteśmy? W wiosce. O, w końcu mi się odpala eku. Tak, po połowie godziny, kiedy już nie chcę. Teraz słuchajcie, widzowie, idę się przespać, żeby się moby jeszcze nie zdążyły zdespić. Jak się zdespią, to będzie waleczka, będę się bić, a nie chcę. Ej, co to jest? No to w takim zamieszkam. Bym go lekko wydłużył. Patrzcie, jaki fajny. Ej no, nie? Czy mam pomysł, słuchajcie, na swój własny domek. To wygląda jak taki typowy bobek. O, ale fajny, nie? Patrzcie. Chwila po środku. No to już te wioski mnie wciąż zaskakują. No jak na jednym z odcinków wiem, czy by leciał przez 3 godziny. Elytrą. Epytrą, jak to mówi Nubek tego kanału. To znalazł taką wioskę pustynną, gdzie był taki jakby mini zamek.
Te. No dobra, budować sobie takie. No to na pewno nie w tym odcinku, więc napiszecie mi, czy ma być jakiś taki duży. Wezmę sobie też, słuchajcie, trochę, kurde, łóżek. Czy co jest najgłupsze w Minecrafcie? Patrzcie, ten kryształ endu cię zabija na hit, ale wystarczy postawić jeden bloczek i zginiesz. Choć nie wiem, jakieś dwa, trzy serca. Bez wydajki tylko nie ci trzy, pięć. No sześć. Marta, jak wysadzisz, ale najlepsza zwydajka w grze ci nie pomoże. Zabieram. Wiem, ale spokojnie, zmienię sobie, wezmę sobie pewnie, jak znajdę jakąś wioskę, to sobie przefarbuję. Znaczy no, jest wszystko, co jest potrzebne barwnik, to sobie przefarbuję. Co? Chodź. Tak na świat. A w sensie nie potrzebuję. Raz taki, kurczę, niedobry, fajny. Nie, nie ma? No nie, nie widzę. Nie. Jakieś góry. Ja bym sobie mógł postawić w niej domek. Czy ja zamierzam znaleźć taką idealną polanę, słuchajcie. Słuchajcie, jest, no ona, jak na nią nie patrzysz, to już tutaj o, tutaj jest dużo miejsca. Bym musiał to wypłaszczyć, ale słuchajcie, najpierw poszukam jakichś rzeczy, jakiegoś miejsca innego. Nie sobie sobie wydać. A no tak, przecież tam jest to wieża. A wyobrażacie to sobie? Wieża pillagerów tuż obok wioski. I to jeszcze z tego samego drewna prawie, że. Ja cię kręcę. Tak. Generowanie tego świata nie poszło idealnie. Świat chyba się dobrze nie wygenerował. Nie, nie chcę tego wrzucać. O, wyjście. No nie, no jajce zamiast dobicie. Wyjście.
Ja słuchajcie, tutaj nie wrócę, więc wyruszam w świat. Szukam coś jakiegoś idealnego miejsca, żeby było bardzo dużo na zbudowanie sobie jakiegoś fajnego domku. Nie no, zewnątrz survival. Ale z jakimś youtuberem. No i to z Polskim X3. I więc słuchajcie, kto to jest. Zdjąłem to tajemniczą tożsamość. To mój kuzyn Kamil Shadow. Oczywiście nazwa Nubska od polskiego. Serio, widzowie. No, nie ma co. Miał 2,5 głodu mi zejdzie. Jeden chleba, a wiecie co? Nie marnować. Będzie za dużo expa. Sobie pozbierać trochę expa. Bo będę zbierał węgiel, to mi się dużo nazbiera. O tak! Tak. Co jest? Dom oddzielny? O nie gadajcie. Tak, to sobie zrobił domek własny w lesie. Co to za wieśniak? Taki pokręcony. Widzicie? Pojedynczy domek w lesie. Ale patrzcie, niedaleko, daleko aż tak nie musiałem iść, żeby znaleźć kolejną wioskę. Czy to jak chciałem? A nie. Ale patrzcie, mieszka sobie tak tuż pośród drzew. Słuchajcie, to mi nasuwa pewien pomysł, żeby zamieszkać wśród drzew. Będą miał jeżeli do mnie dojść. Tym, że się zrobię sobie specjalnie taką fossę, że będę trzymał te potworki. Na dwie kratki, żeby żaden mi nie wszedł. Będę sobie się za nią stał. Więc tak, słuchajcie, przegonię sobie potwory. I one będą to wchodzić i spadać. A ja będę sobie stał normalnie. Jedziemy. Kurczę, mamy laga kolejnego, widzowie. Ja to też tak laguję często. Mobilną wersję i chcecie nagrywać.
No, wiecie, jakby wam to powiedzieć, no pamiętajcie sobie, zawsze miejcie własny pomysł. Na przykład ja sobie zbuduję jakiś domek, to będzie wasz pomysł i wy chcieliście taki coś zbudować, to co, możecie sobie też taki zbudować, pamiętajcie. Ktoś ma taki pomysł? Spoko, może na innej lekcji się wam uda go powiedzieć. Ale jeżeli za coś pyta. Zapamiętacie, trzeba wierzyć w siebie, tak. I znowu zlagowało. Jak zwykle laguje. Działa? Zobaczcie, kolejny wieśniak. XD. Kotek cię przepchał, lamek. XD. Gdzie się to? Da się przepchać przez ludzi? Słuchajcie widzowie, chcę to powiedzieć, no pod koniec odcinka, jeżeli wytrwaliście do końca, to pamiętajcie, zawsze wierz w siebie i wam coś pokażę jeszcze na koniec. Coś na pożegnanie wam coś pokazać. Zrobicie taką jedną emotkę. Bo to czekajcie. Poczekaj. Czy mi musiało wyskoczyć, słuchajcie, na twarz. No akurat teraz! Ten. Na słuchajcie, emotki. Co nie działa. No, taką fajną emotkę. Słuchajcie, mi odlaguje. Czy to głupie gówno może działać w końcu?
Jeśli chcecie sobie zagrać, nagrać, nic nie działa. Nigdy nic nie działa. Jak zwykle.
Chciałam zrobić coś dla siebie, coś wielkiego. Wiedziałam, czego chcę.
Także słuchajcie, daj cały czas zaczekaj. Aplikacja w ogóle nie reaguje, pokazuje. Więc co? No, siema. I już nie mogę nawet włączyć filmu. Ale się coś się popsuło, siema, no i El Bandero!